Trzeba, abyś zdawała sobie sprawę, że teraz nic nie łączy cię z tym światem, oprócz służby, jaką masz wykonywać i ofiary, jaką masz złożyć. Będę działał przez ciebie. Bądź mi zupełnie poddana i wyczulona na mój głos. Będę żądał cierpienia z ofiarą krwi włącznie. Czas biegnie coraz szybciej i zagęszczenie wydarzeń wzrasta. Walka trwa, choć dla ślepych ludzi jeszcze niewidoczna. Wkrótce ujrzą ją wszyscy. Bądź w pokoju, moje dziecko umiłowane, moja oblubienico. Przygotuj się na gody baranka, bo będą niedługo. Kto patrzy z wysokości, widzi już zorzę poranną nad nocą świata. Ufaj, Twój oblubieniec Cię kocha i jest z Tobą. Ucz mnie Twej miłości i napełniaj, bo ciągle jest jej we mnie za mało. Pragnij ze wszystkich sił swej woli, bym mógł dać wiele. Siła Twego pragnienia określa granice wszystkiego, co możesz otrzymać. Chcę wszystko. Otrzymasz wszystko. Napełniaj się moją mocą i moją miłością nieustannie. Wchłaniaj i pragnij coraz bardziej przyjmować ode mnie i oddawać za mój lud. Z drugiego listu do Koryntian. Godność apostolskiego powołania. Powszechnie wiadomo, żeście listem Chrystusowym dzięki naszemu posługiwaniu, listem napisanym nie atramentem, lecz duchem Boga żywego, nie na kamiennych tablicach, lecz na żywych tablicach serc.